Co?
Powiedz coś dla widza.
Właśnie przygotowuję sobie posiłeczki. Ten będzie już na backstage'u po malowaniu około piętnastej, to będzie, albo nawet wcześniej, około trzynastej, nie, czternastej. Ostatni posiłek przed sceną, bo wychodzę około siedemnastej. Mm, takie delikatne już jedzonko, kleik z delikatną ilością węglowodanów prostych, żeby jeszcze trochę nabiło, przytrzymać energię. Także takie delikatne kleik, banan, e, masło orzechowe i dżem. No i teraz zjem sobie zaraz ryż e, z masłem orzechowym i, i ananasem. I w sumie to tyle. Także bardzo już dzisiaj spokojnie, żeby na scenie było w miarę płaski brzuszek i w miarę nabite mięśnie. <laughs> Także gotuję i lecimy teraz na halę. Wyruszamy na halę.
Możesz sobie to podnieść zawsze.
Nastał dzień dzisiejszy, czyli show day. Eee, niedziela, szóstego czerwca. Nie, piątego, piątego czerwca. Eee, no i co, jedziemy z Calpe do Alicante. W Alicante są te zawody, czyli Olimpia Amatorska. No, przyjadą chłopacy z całego świata, także no będą fajne zawody. Startuję o siedemnastej, czyli za pięć godzin, czyli kwestia dojechać, tam się oporządzić, pomalować się, pomalować trochę twarz, ogarnąć już ostatnie jakieś tam pompowanie, ładowanie i tak dalej. No i wyjść na scenę i dobrze się bawić. Jakie będą wyniki? Ciężko mi przewidzieć, dlatego że mówię, chłopacy z całego świata, także poziom będzie kosmiczny, ale mam nadzieję, że będzie dobrze. Ja mam nadzieję się tam po prostu dobrze bawić, a jak będzie coś więcej, to, to fajnie. Także trzymajcie kciuki i pewnie widzimy się już na hali.
I jeszcze tutaj macie...
Ładowanie.
And relax. Thank you very much. You can
Thank you, Raymond. To były weryfikacje.
Serio?
O kurde. Jest mega różnica, nie?
Ladies and gentlemen, let's welcome one nine zero Wojtek Dymarski.
Dobrze! Bardzo dobrze!
Thank you very much, Wojciech.
Dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj, Wojtik! I dobrze, bardzo dobrze!
Dół brzucha zaciągnij i stój tak!
Gentlemen, turn to the back, please.
Szybciej w pozę tyłem! Bardzo dobrze, zostaw! Bardzo dobrze!
And face front.
I dokręć trochę! Tak jest! Dół brzucha!
one eighty-nine and one ninety, switch, please, right next to each other.
Walcz, Wojtek, cały czas dwie ręce i dokręcaj!
And turn to the back. And face front.
Plecy ma większe od razu, tylko i wyłącznie.
No.
I mocno brzuch teraz łap skośne! Super, dokręć do sędziów!
All right, thank you very much, guys. You can file off to your right.
All right, thank you very much, gentlemen. That's all for Men Physique Junior. We'll see you back this next time. one nine zero, Wojciech Dymarski. one nine one, Vasilios Menagatos. Presenting the third place in the bronze medal to one nine one, Vasilios Menagatos. Presenting the second place in the silver medal to one nine zero, Wojciech Dymarski.
Mega dobry zawodnik to jest. Będę walczył o kartę dzisiaj.
Presenting the first place in the gold medal to our winner for this class, ladies and gentlemen, let's give it up to one eight nine, Farouk Aziz Lester.
Drugie miejsce, kategoria junior.
A teraz ja muszę to przygarnąć, bo zaraz znowu wyskakuje.
To miło, to dla ciebie.
Dzień.
Nagroda.
O kurde.
Cuatro, Brian Martínez, doscientos treinta y cinco, Joan Mounami, doscientos treinta y seis, Gabriel Ogunmakin.
two thirty-six and two thirty-two switch, please. two thirty-five and I can't see your number. two thirty-four switch. sixty-four and two thirty-two switch. Turn to the back, please.
Krok w tył!
Okay, relax. Everybody relax. Back on the line and spread out. Spread out. Put them back on the line and spread them out.
Nie walcz do tyłu krok!
And face front.
Dawaj brzuch!
All right, thank you very much, gentlemen. You can turn and file off stage.
Un fuerte aplauso para toda la categoría. En quinta posición, con el número ciento noventa, Wojciech Dymarski. En cuarta posición, con el número sesenta y cuatro, Rico López. Entramos en el podium. Y en tercera posición y medalla de bronce, con el número doscientos treinta y cinco, Joan.
Wszystko opowiemy, wszystko, wszystko, wszystko. Dobra, kochani, jesteśmy po zawodach. Drugie miejsce juniorzy, top pięć, open class. E, potem opowiem wam o wiele, wiele więcej. Natomiast jesteśmy teraz w Gojko Grill na przepysznym burgerze. Nazywa się Kevin Costner, także no, spróbujemy go. Plus frytki z batata. Jestem w niebie. Więcej potem powiem. A teraz jemy.
Mega, mega dobry. Mega.
Jestem w niebie, autentycznie. Jezus Maria.
A więc dzisiaj mamy swój ostatni, no w sumie taki trochę przedostatni e, dzień w Hiszpanii, więc wybraliśmy się na poranny, że tak powiem, e, dla mnie poranny, bo jest godzina dziesiąta, e, jedenasta nawet, e, spacerek e, wzdłuż e, wybrzeża Calpe.
No, jedenasta nawet. Jest pięknie, jest ciepło, jest zajebiście.
Jest ślicznie, nie?
Nie, serio. Mój pierwszy, mój pierwszy piasek w tym roku i powiem wam, jestem zachwycony.
Czuję się, no.
A jeszcze teraz jak zszedł ten stres po zawodach i tak dalej, to no coś pięknego, nie? Czuję, że żyję i no chciałbym tu zostać na jeszcze długo, długo. Oj tak, to jest przepięknie.
A ja się czuję jak e, u Hanny Montany na ogródku, nie? Tam, e, gdzie ona miała tą plażę i tak dalej.
Jest pięknie, serio.
To wygląda jak y, widok z okna Hanny Montany domu, nie? Przysięgam.
Cztery. Tak zarządziłem, co? Jakie gałeczki. I teraz już wybierajcie, bo nie wiem, co chcecie.
Wszystko.
O, thank you. Na te lody czekałem. Sorbecik, raspberry i Oreo. Także smacznego!
A ja mam Kinder Joya.
I też sorbecik. A, wakacje! Moje pierwsze piwko od nie wiem kiedy, <laughs> ale od dawna, ale pyszne.
Ważne, że zimne.
Dobre, bo zimne.
O tak, ale dobre. No.
Mamy dwa takie platery?
Przegra jedzonko.
Jeden. Ale mamy dwa platery mięsowe. No to miało być tylko na spróbowanie, bo to przecież nie będziemy się obżerać. Przecież to jest więcej panie, to jest panierki.
To się po prostu przyjemność czystej knajpie, nie?
Para jej.
A więc nasze wakacje już y, dobiegają końca. Tutaj
Szybki transport do Walencji, na lotnisko i Warszawa, Chopin Airport. Widzimy się tam o... której?
e, lecimy do Gdańska na Lecha Wałęsę.
A, sorry. A, i z Gdańska będziemy czekać samochodem, o Boże. To będzie dzisiaj długi dzień, długi dzień. Ja już nie myślałem. Także...
No i stało się, jesteśmy już w naszej szarej, dosłownie szarej rzeczywistości Polsce. Niestety już wróciliśmy, szkoda, że tak szybko,
I co? I przywitał nas deszcz. No tak. No ale nic, słuchajcie, jesteśmy w Gdańsku, mamy do Warszawy trzysta pięćdziesiąt kilosów. Także jest godzina dwudziesta pierwsza, około pierwszej będziemy dopiero w domku, a ja jutro do pracy na szóstą rano. I to jest właśnie rzeczywistość. Zawody zawodami, ale wrócić do rutyny trzeba.
bo już niedługo kolejne zawody, więc e, Dymar Show nigdy się nie zatrzyma. Chyba ta e, selekcja nasza, jak się nazywa?
Eee,
Nie selekcja. Ta nasza playlista się nigdy nie zatrzyma, e, ciągle będzie Dymar Show, Dymar Show, więc walczymy dalej.
nie. Tak. Walczymy, tak. Tak jest, także działamy, wracamy do rzeczywistości, pracujemy, żeby na jesień pokazać się w jeszcze lepszej wersji, mam nadzieję.
Więc wracamy do domku i dziękujemy za obejrzenie.
I do zobaczenia w kolejnym Dymar Show.